Kolejny dzień nad morzem. Przyjechaliśmy do Gdańska, mieliśmy godzinkę drogi od nas. Rano wychodziło słońce i mieliśmy cichą nadzieję na plażę, ale niestety zaczęło troszkę wiać, więc stwierdziliśmy, że to wykorzystamy na przyjazd tutaj. Nie zapowiada się, żeby padało. Wydaje mi się, że się utrzyma pogoda przez cały dzień, tak? A ja z Gdańska zawsze jak jesteśmy nad morzem, to chcę tu przyjechać. I zawsze mówiłam Radkowi, że gdyby nie dziecko i inne zobowiązania, podjęlibyśmy pewnego dnia decyzję, żeby spróbować pomieszkać sobie chociaż przez chwilę w jakimś innym mieście, to wybrałabym właśnie Gdańsk, bo ja się tutaj super czuję. Bardzo podoba mi się ten klimat. I właśnie jak idę na starówkę, to ty się już ze mnie śmiałeś tam wcześniej z parkingu. Czujesz to? Czujesz to? Tak, czuję to. <laughs> Podekscytowane.
Patrz jaki silnik.
No. Tylko dzisiaj widzimy dopiero, że są straszne remonty z jednej strony, ale druga jest spoko, przyjemnie się dalej chodzi. I jest bardzo nawet tutaj ciepło, tak się zastanawiamy, czy ściągać te kurtki, czy nie. Ale jak zawieje wiaterkiem, no to trochę chłodniej. Radek przed chwilą pytał i rejs teraz tym stateczkiem w tym roku kosztuje 80 zł za osobę w dwie strony. My jak płynęliśmy w zeszłym roku, to trwało to chyba około godziny w jedną stronę i z powrotem tyle. Ile płynęliśmy w zeszłym roku? Godzinę w jedną stronę i godzinę z powrotem? I tam był pomiędzy jeszcze przystanek 3-godzinny
No, na Westerplatte.
na Westerplatte. Ale było bardzo fajnie. Tam taki pan, taki dziadziuś śpiewał, na gitarze grał, śpiewał.
Znaczy nie. No.
Nie przy samym Westerplatte, ale szliśmy kawałeczek i te okolice były. Strasznie przyjemnie jest bar z piwkiem, z jakimiś przekąskami. Ale wtedy było bardzo gorąco, byliśmy w połowie czerwca po ślubie 2 lata temu.
No.
Było bardzo, bardzo gorąco, chowaliśmy się pod daszkiem. I było taniej, bo mi się wydaje, że płaciliśmy około 40 zł.
Ale w dwie strony?
Właśnie wydaje mi się, że tak, że to nie było tak dużo.
Gdzie to jest?
Po jedzonku niestety nasza randeczka wyszła trochę na części, bo ktoś mały pokrzyżował nam plany. Myśleliśmy, że uda się ją uspać i zjemy sobie razem pyszną pizzę, wypijemy drinka. Znaczy ja. Ale Nadia, jak zobaczyła już tutaj okolice restauracji, statki, to się rozbudziła od nowa, więc Radzik walczył, przyszedł tylko na pizzę. A ja sobie posiedziałam, zrelaksowałam się, wypiłam pysznego drinka. Był kwaśny, taki idealny jak lubię. Pizza była też fantastyczna, naprawdę była bardzo dobra, takie idealne ciasto, składniki dobrane. Coś innego niż zawsze jemy z pieczarkami u nas. Taki klasyk. To była carbonara, więc no naprawdę sztos. Nawet właśnie pani poprosiła mnie o wystawienie opinii na Google'ach, więc na pewno to zrobię. Bo czemu nie pomóc, skoro jakość była na najwyższym poziomie, cenowo też nie wyszło tak źle. No, więc Radek nadrobił sobie czas z małą, a ja miałam typowy relaks wakacyjny, taki mamuśkowy. Patrzyłam sobie na tą piękną zatoczkę obok statki i relaksowałam się przy drinku. Wyszło piękne słońce. I mega się cieszymy, że zdecydowaliśmy się tutaj przyjechać, bo chyba tam u nas w Rozewiu jest dzisiaj dalej troszkę pochmurno, a tutaj jest tak ciepło, że co chwilę ściągamy kurtki. Tylko tak za tymi winkielkami, gdzie wieje wiatr, więc z powrotem zakładamy. Dzień dobry, dzień dobry, mamy kolejny dzień. Piękny dzień, zaczęło się w końcu rozjaśniać. Jest piękne słoneczko, wybraliśmy się na plażę i w połowie drogi na plażę zorientował się Radek, że nie mamy tej maty takiej do siedzenia, bo zabraliśmy ze sobą z domu tą matę, która nie przemaka, typowo taka plażowa. No więc lipa bez niej i Radzik teraz zasuwa do domku, a my tutaj czekamy na niego, więc stwierdziłam, że się z wami przywitam. I muszę wam dzisiaj w ogóle pokazać okolice, do której przyjechaliśmy. Pokażę wam też domek, ale na razie tylko z zewnątrz, bo No, musimy ją trochę posprzątać, żeby wam pokazać, jak ona się prezentuje. Generalnie jesteśmy bardzo zadowoleni z domków. Są czyściutkie, bardzo ładne, widać, że nowe i takie zadbane. Co tu kukasz? Kukasz, do kogo mama mówi. <laughs> Bardzo dobrze wyposażone. Ale to wszystko zobaczycie sobie na filmie. Tak, mamy nawet ekspres kapsułkowy do kawy, więc dla nas kawoszów to coś super. Pod względem dziecka też mamy całe wyposażenie. Mamy krzesełko do karmienia, mamy łóżeczko turystyczne, więc tam ładujemy małej wszystkie zabawki i to jest jej taki kącik do zabawy. No w nocy śpi z nami, wiadomo, nowe otoczenie, troszkę tego stresu dla niej też jest i dużo nowych wrażeń. Co mamy jeszcze? Plac zabaw, bardzo dobrze wyposażony, dużo różnych zabawek i mamy też wanienkę, a nawet bramkę na schody, gdybyśmy korzystali z piętra, można założyć i wtedy być spokojnym, że nam dziecko nie spadnie z tego pięterka. Więc powiem wam, super, naprawdę, i nic za to nie dopłacaliśmy, wszystko mamy w cenie, więc bardzo, bardzo duży plus dla tego miejsca pod kątem właśnie dzieciaczków. Że się zorientowałeś, a nie dopiero jakbyśmy byli na plaży i byłby klops. No wiem, ale stamtąd wracać już kawałek. Tak, tata przyszedł. A tak to na szczęście jeszcze było bliziutko.
Kto mnie tak woła z daleka?
Wołałaś tatę? Cały czas patrzyłaś za tatą, co?
Gdzie tata poszedł? Zapomnieliśmy najważniejszej rzeczy.
Na czym byś się bawiła? Na czym byś się bawiła? Hału? Ty dalej widzisz wszędzie pieski tylko.
Tam pies. Gdzie są pieski?
A my idziemy tam teraz, na plażę, wiesz? W drugą stronę. Chodźcie. Tak się prezentuje nasza droga nad morze. Idziemy sobie taką dróżką wśród lasku. Wszędzie po boku są domki szykowane na sezon. W ogóle zauważyliśmy, że dopiero tutaj właśnie wszyscy szykują się do sezonu. W Gdańsku było wczoraj to samo. Wszystkie restauracje szykowały dopiero witryny, ozdabiali i tutaj też jest bardzo dużo domków, które ogarniają dopiero... Co się tam dzieje? Ogarniają dopiero ogrody, rozkładają jakieś place zabaw. I jest też bardzo dużo takich budynków, które dopiero widać powstają pod względem turystyki. Też będą do wynajmu, jakieś hotele, więc na razie ta miejscowość tak jeszcze turystycznie nie wygląda, ale myślę, że ile? W przeciągu 5 lat? Gdzieś tak. To tu będzie dużo się działo, dużo będzie nowych miejsc. Widocznie widzą potencjał w tym sezonie, może jest bardzo dużo ludzi, bo naprawdę mijamy bardzo dużo takich budynków, no wiecie, dużych, będą ewidentnie hotelami pod turystykę i takich tych domków rodzinnych.
No. Tak samo tam wcześniej przecież przy zatoce jest cały plac, taka jakby promenada, na której w sezonie są jakieś budy z jedzeniem, z pamiątkami, a na razie jeszcze jest to pozamykane. I też właśnie wczoraj widzieliśmy, jak przyjeżdżaliśmy, że dopiero państwo wszystko rozkładają, czyszczą i szykują. Jedyny mankament całej tej miejscowości to zejście na plażę. To jest najlżejsze, po które możemy zejść w jakiś tam sposób z Nadią w wózku. Zobaczcie, tam są schody. Tutaj jest całkiem spory wznios i tam już idzie Radzik kładką do samego końca na spokojnie, jest już równiutko, więc nie jest tak źle. No ale przyjeżdżając tu na przykład z gondolą, no to ja tego nie widzę. A i ze spacerówką, no to trzeba <laughs> mieć formę, żeby ją znieść albo w jakiś tam sposób zjechać. Takimi właśnie okolicznościami idziemy sobie już na plażę, więc tutaj jest super przyjemnie. Nie mamy żadnych schodów. Pięknie, zielono dookoła. No ale te schody troszkę tak utrudniają, więc na pewno jeżeli chcielibyście się tutaj wybrać do Rozewia, no to musicie o tym wiedzieć. Wszystko jest to tutaj najłatwiejsze zejście. Byliśmy tam na numerze 16 wcześniej. To są schody, nie miałam wtedy kamery ze sobą, od samej góry do samego dołu. To taki konkretny kawałek, ale wiecie, Rozewie to jest praktycznie już Jastrzębia Góra, więc tutaj są tereny klifowskie. Jest to najdalej wysunięty punkt Polski już na północ. Rozewie jest tak uznawane. Jest bardzo czysto. Znowu nawet tablicę pokażę Wam, że można tutaj spotkać foki i chyba morsiny. Więc no, o czymś to świadczy. Plaże są czyściutkie, woda również. Zresztą za chwilę Wam znowu pokażę, że jakieś przebitki. Teleportowaliśmy się na nogach prosto do Jastrzębiej. Postanowiliśmy na plaży, że damy radę i dojdziemy sobie tutaj na obiadek, bo wyczaiłam fajną knajpę. Mieliśmy do pokonania 3 km tam od nas w miejscowości. A wiecie, Nadia teraz najłatwiej nam zasypia tutaj po prostu we wózku na spacerze, żeby i tak za każdym razem nie ciągnąć do domku na usypianie. No to fajnym pomysłem właśnie jest zrobienie jej takiej drzemki na spacerku, więc stwierdziliśmy, że skoro zbliża się jej pora na plaży, no to wpakujemy ją w wózek i po prostu się tutaj przejdziemy, bo to jest tak naprawdę niecała godzina drogi, takim spokojnym tempem, a jest dzisiaj przepiękna pogoda i chciałam Wam pokazać, gdzie jesteśmy.
Bo zeszliśmy z promenady, tu mamy tą knajpę, ale Nadia już nam przysypia, więc chcemy ją uspać do końca i dopiero iść sobie spokojnie zjeść. Jest takie ładne urwisko. Nie wiem, czy tak jak będzie widać na kamerze, ale na żywo naprawdę robi wrażenie, bo to ciągnie się cały czas tutaj poboczem, za drzewami. Ten piękny widok. Więc stoimy sobie tutaj, bujamy Nadię, usypiamy, a tam zaraz kawałeczek, wychodzimy tylko z lasu. I jest właśnie ta knajpa i cała promenada, która również dopiero szykuje się do sezonu.
Am.
Dobre? Chyba nie za bardzo, co?
<laughs> Może z sosem chcę. <laughs>
<laughs> Rodzice jedzą, to ty też, ale w smaku to tak średnio ci idą te ziemniaczki.
Chcesz z sosem?
Chcesz popić? Radzik już pobiegł z małą na rękach, a ja chciałam wam pokazać w ogóle, gdzie jedliśmy. W restauracji Papaj. Przepyszne jedzenie, za to co widzieliście. Zapłaciliśmy 96 zł. Mieliśmy golonkę 800 gram, którą jedliśmy na pół. Do tego te ziemniaczki opiekane, moje placki z cukinii. One były takie trochę bez szału, szczerze mówiąc. I dwa razy kompot plus sos czosnkowy. Wydaje mi się, że warto było tego bardzo dużo i nie zjedliśmy wszystkiego. Mała na rękach, troszkę rozprostować kości. Strasznie się jej podoba, wyspała się ewidentnie. Więc jeszcze chwilę tu się pokręcimy i będziemy wracać w kierunku naszego domku. Jeżeli chcecie, to Wam pokażę ceny z kolejnej restauracji w Jastrzębiej. Możecie sami ocenić, czy jest drogo, czy całkiem sympatycznie, bo zawsze się mówi, że wyjazd nad polskie morze i jedzenie tutaj to jest jakiś kosmos. Wydaje mi się, że jak na miasto turystyczne to nie jest tak źle. Zawsze się trzeba z tym liczyć, niezależnie czy się jedzie do Krakowa, czy do innego większego miasta, że te ceny będą troszkę zawyżone niż w mniejszych miejscowościach. Więc myślę, że jak na tutaj główną ulicę, bo to jest tak naprawdę promenada, no to naprawdę nie jest tak źle. I zobaczcie, tak prezentują się te domki z zewnątrz. My mieszkamy właśnie w tym tutaj teraz po środku. I każdy ma swój ogródek, stolik. Wszystko jest pięknie tutaj wykończone i zadbane. Tutaj w tym domku numer pierwszy, my też mamy do niego dostęp, jest właśnie plac zabaw. Pokazuję Wam tutaj z perspektywy za ogrodzeniem. Ale jest trampolina, zjeżdżalnia, cały ten domek. I tam nie wiem, czy uda mi się to wyłapać, ale pani chyba schowała, bo ostatnio bardzo wiało, a było bardzo dużo różnych zabawek właśnie powyciąganych. Więc naprawdę dzieci mają tutaj co robić.
Ja Wam na szybciutko jeszcze pokazuję, jak wygląda pokój. Zobaczcie, jestem na piętrze. To jest sypialnia numer 1, duże łóżko, komoda, telewizor. Tutaj mniejsze i ten sam zestaw. Do tego są takie fajne wieszaczki zrobione. Naprzeciwko mamy drugi pokój. Jest ta sama sytuacja. Wszystkie pokoje są ogrzewane i naprawdę powiem Wam, że było bardzo cieplutko. Tutaj mamy schody w dół. Dość strome. No i my jedziemy już do domu. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda pierwsze piętro. I naprawdę jesteśmy bardzo zadowoleni. Weźcie pod uwagę, że no to jest już po naszym tygodniowym użytkowaniu, więc nie widać tego błysku, ale wierzcie nam na słowo, że jak przyjechaliśmy, to był. Ta ława powinna być tutaj. My sobie ją przesunęliśmy. Płyta indukcyjna. Lekki nieporządek po nas, chociaż staraliśmy się. <laughs> I naprawdę domek jest wyposażony pod każdym względem bardzo dobrze. Ekspres do kawy. Tu mieliśmy dużo tych kapsułek. Co Wam jeszcze tu mogę pokazać? Śmieci nie, ale talerze. Naprawdę wszystko jest zrobione, wiecie, nie byle jak, pojedyncze sztuki. Krzesełko, była jeszcze wanienka, tak jak Wam mówiłam. I łóżeczko turystyczne, ale pani sobie już zabrała. Leżaczki, suszarka, wszystko jest. Łazienka też jest bardzo ładna. Włącza nam się wentylator automatyczny. Naprawdę, sztos wszystko. Bardzo jesteśmy zadowoleni, bardzo dziękujemy za pobyt. I myślę, że jeżeli w przyszłości będziemy chcieli jeszcze przyjechać nad morze, to też tutaj, bo dlaczego by nie, skoro było naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie.